Tragiczne zdarzenie w Alejach Jerozolimskich. Pieszy potrącony przez innowacyjną taksówkę, kierowca bez uprawnień. Zdarzenie miało miejsce wczoraj wieczorem około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści w Alejach Jerozolimskich na wysokości numeru sto pięć za ulicą Żelazną w kierunku placu Zawiszy. Doszło do potrącenia na oznakowanym przejściu dla pieszych z sygnalizacją czterdziestojednoletniego obywatela Hiszpanii przez Toyotę innowacyjną taksówkę prowadzoną przez dwudziestodwuletniego obywatela Tadżykistanu. Niestety w wyniku odniesionych obrażeń, pomimo długotrwałej reanimacji, poszkodowany pieszy zmarł. Jak dowiedziała się nasza redakcja, poszkodowany mężczyzna przebiegał przez przejście dla pieszych na czerwonym świetle. Jak się okazało, kierujący Toyotą miał cofnięte uprawnienia do prowadzenia pojazdów ze względu na przekroczoną ilość punktów karnych. Został zatrzymany przez policję i zabrany na komisariat, gdzie będą prowadzone z nim dalsze czynności. Na miejscu swoje działania prowadzili również strażacy dwa zastępy z J R G cztery, dwa zespoły ratownictwa medycznego, nadzór ruchu oraz policja. Występowały utrudnienia w Alejach Jerozolimskich w kierunku placu Zawiszy.